Carnage.
Witajcie ponownie, z tej strony Maciek z kanału Antybohater T V. Na samym początku pragniemy podziękować Wam za przekroczenie sześciu tysięcy subskrypcji. Nie zatrzymujemy się jednak i pędzimy dalej po siedem tysięcy, wobec czego, drogi widzu, jeżeli jeszcze zastanawiasz się, to zachęcam Cię do zostawienia serdecznego suba, aby dołączyć do naszej wciąż budującej się społeczności. Tak prezentowały się ostatnie wyniki ankiety, które dosłownie zdominowała rzeź. Przypomnę jeszcze o pytaniu odcinka, które standardowo pojawi się w dalszej części materiału. No to co? Nie przedłużając, wkroczmy do świata pełnego okrucieństw, gdzie przelewana krew barwi wszystko wokół na czerwono. Początki Carnage'a sięgają chwili, gdy Eddie Brock został osadzony w więzieniu, a jego współwięźniem okazał się być mężczyzna o imieniu Cletus Kasady, psychopatyczny morderca odsiadujący jedenaście kolejnych wyroków dożywocia. W tym czasie Venom, oddzielony tymczasowo od swego nosiciela, znalazł go ponownie, łącząc się z nim i wznawiając swoją pogoń za Spider-Manem. Venom pozostawił jednak nieświadomie potomstwo. Symbionty rozmnażają się bezpłciowo, a ich dzieci nie mają raczej większego znaczenia dla swych rodzicieli. Nowonarodzony symbiont, poszukując najbliższego dostępnego żywiciela, uchwycił się Kasady'ego i wchodząc do jego ciała przez rozcięcie na dłoni, połączył się bezpośrednio z jego krwią, w wyniku czego oboje połączyli się w jedność, nazywając siebie Carnage. W międzyczasie Kasady nadał swojemu nowemu towarzyszowi przydomek Czerwony i nie czekając długo uciekli z więzienia i rozpoczęli serię morderstw, a na miejscu każdego zabójstwa pozostawiali po sobie ślad w postaci napisu z własnej krwi zasady rzezi. Po ucieczce Carnage rozpoczął swój szał zabijania, a sam Kasady w przeciwieństwie do Eddiego Brocka posiadł pełną kontrolę nad symbiontem, co potwierdzało także przedstawienie siebie jako ja, aniżeli my, jak w przypadku Venoma i Eddiego. Kasady i Carnage stali się jedną istotą dosłownie do tego stopnia, że symbiont żył w jego krwi. Napędzany swą żądzą mordu zmierzył się ze Spider-Manem, który sprzymierzył się z kolei z Venomem. Ostatecznie Carnage jak i Venom zostali pokonani przez Człowieka Pająka bronią dźwiękową. Jak się jednak okazało, symbiont zintegrował się z krwią swego żywiciela, zmieniając tym samym jego fizjologię i metabolizm, co w rezultacie pozwalało Kasady'emu na wygenerowanie kopii swego symbionta z własnej krwi. Dzięki temu odrodzony Carnage mógł dalej kontynuować swe działania, początkowo wydostając się z Instytutu Ravencorp, gdzie podczas ucieczki zrekrutował jedną z więźniów, kobietę o pseudonimie Shriek. Jej aktorski odpowiednik mogliśmy ujrzeć w fabule filmu Venom dwa. Para, wydostawszy się poza mury ośrodka, mogła na nowo siać spustoszenie, a z czasem w ich kręgu pojawili się kolejni złoczyńcy, tacy jak chociażby Demogoblin czy sobowtór Spidermana, którzy podzielali ich chęci i działania.
Siejąc szał morderstw w całym Nowym Jorku, zabijając setki jak nie tysiące niewinnych ludzi, grupa została ostatecznie zatrzymana przez połączone siły Spidermana, Venoma, Kapitana Amerykę i innych superbohaterów. Schwytany i ponownie uwięziony w murach Ravencourt, Carnage odkrył okazję do ucieczki rurami kanalizacyjnymi, porzucając przy tym Cletusa, jednak dalej szerząc jego ideę i szał morderstw. Związał się bowiem z Johnem Jamesonem, znanym też jako Manwolf, opętując go i korzystając z jego nocnej przemiany, oddawał się chaotycznemu szałowi śmierci niewinnych. Jednakże na jego drodze stanął Ben Reilly, obecnie nowy Spider-Man, który starał się pokrzyżować jego plany. W efekcie ich potyczki Carnage opętał chłopaka, zyskując dzięki temu jego ciało i przemieniając ich w potwornego Spider-Carnage'a. Walcząc o kontrolę nad swym ciałem, ledwo udawało mu się powstrzymać symbionta od spustoszenia, które pragnął czynić. W akcie desperacji przedarł się do Ravencourt, gdzie pragnął zasięgnąć porady od samego Cletusa dotyczącej kontroli i opanowania symbionta. Ten jednak wyśmiał go i był jednocześnie zachwycony tym, jak jego dawny towarzysz torturował bohatera. Nieoczekiwanie jednak symbiont połączył się ponownie z Kasadym, czyniąc Carnage ponownie całością. Po ponownej ucieczce z więzienia symbiotyczny seryjny morderca stanął twarzą w twarz ze Spider-Manem, którym tym razem był już ponownie Peter Parker. W trakcie ich walki pojawiło się wsparcie ze strony Srebrnego Surfera, który przyczynił się do wstępnej ucieczki symbionta z ciała Kasadiego, pozostawiając go na łasce bohaterów. Gdy jednak Surfer postanowił go ścigać, ten zaatakował go, łącząc się z nim i tworząc kosmicznego Carnage'a. Posiadając niemal boską moc, jego ataki stały się bardziej dzikie, jednakże nie trwały długo, ponieważ Surfer uświadomił symbiontowi, że bez niego Kasady umiera, co doprowadziło do ponownego ich połączenia i kolejnych narodzin Carnage'a. Uciekając przed karą superbohaterów, zmierzył się ponownie z Venomem, który tym razem wyrwał symbionta z ciała Cletusa, pochłaniając go i pozornie zabijając. Jednakże pozostałości symbionta, które pozostały w Kasadim, zmusiły go do podróży do strefy negatywnej, gdzie odnalazł on niemal identycznego symbionta, z którym postanowił się związać, by ponownie stać się Carnage'em. Jak się okazało, został on zasymilowany przez pozostałości oryginału we krwi Cletusa. Uwięzieni po raz kolejny, Symbiont i Kasady spotkali swój pozorny koniec, gdy postanowili uciec z kolejnego więzienia o zaostrzonym rygorze. Na ich drodze pojawił się bowiem Sentry, który przeniósł Carnage'a w przestrzeń kosmiczną i rozerwał go na pół. Symbiont ostatecznie przeżył, a sam Cletus zapadł w śpiączkę. Będąc uwięzionym na orbicie, Carnage powrócił ostatecznie na Ziemię po znalezieniu go przez Michaela Halla, który wydobył symbionta z ciała Cletusa i użył go do stworzenia zbroi, protez, a w konsekwencji super żołnierzy, pozwalając mu żywić się mocami nienawiści Shriek. Jednakże spryt Carnage'a działał bez zarzutów i ostatecznie udało mu się odwrócić całą sytuację na swoją korzyść, przejmując kontrolę nad cyborgami superstrażnikami Hala, żelaznymi Rangersami, przekształcając się przy tym w zupełnie nową, potężną formę. Skierował się później do Doverton w Colorado, gdzie pochłonął cztery tysiące sztuk bydła, aby zapewnić sobie dodatkową biomasę.
Najwidoczniej wyszedł z założenia, że najpierw masa, a później rzeźba. Niemniej udało mu się później zainfekować ludność odgałęzieniem symbionta, ogłaszając przy tym miasto nową stolicą swego suwerennego państwa, Symbionta. Jednakże na taki stan rzeczy pozwolić nie mogli Avengers, którzy zostali jednak także po swym przybyciu zainfekowani przez Carnage'a. Ostatecznie dzięki ingerencji Spidermana został ponownie pokonany. Warto wspomnieć, że nieco później Carnage miał także swój mały incydent w Microverse, gdzie przejął nawet kontrolę nad potężną symbiotyczną armią. Oczywiście tam również jego wysiłki zostały powstrzymane, w wyniku czego Cletus został pozostawiony w stanie katatonicznym, a symbiont przejął pełną kontrolę nad jego ciałem. Nie posiadając jednak żadnej inteligencji, szalał, pożerając każdego, kogo spotkał na swej drodze. Próbujący przejąć nad nim kontrolę Wizard wraz z doktorem Karlem Malusem ulegli jednak jego potędze, a w całe zamieszanie został wplątany Superior Spider-Man, który zdecydował się w tym czasie zabrać ze sobą oddzielonego wcześniej Kasadiego, mając nadzieję, że uda mu się powstrzymać obcego przed ponownym ich połączeniem. Misja z początku się nie powiodła, Cletus ponownie stał się Carnage'em, a jego ponowne połączenie z symbiontem naprawiło mu mózg. Ich wspólna koegzystencja nie trwała jednak znów tak długo, ponieważ szybko zostali rozdzieleni, a każdy z nich trafił w inne miejsce. Uwięziony w więzieniu Cletus został w tym czasie zaatakowany nożem przez innego więźnia, zaś część symbionta uciekła z laboratorium, docierając w ostatniej chwili do pozornych zwłok Kasadiego, reanimując go i ponownie stając się Carnage'em. Jak wielu pewnie wie, symbiont pokrywa swojego żywiciela biomasą, zapewniając mu przy tym nadludzką siłę, refleks czy zwinność. Daje mu także zdolność przyklejania się do ścian czy tworzenia substancji przypominającej sieć, bądź tworzenia broni o ostrych i tępych ostrzach z własnej biomasy. W przypadku Carnage'a, z uwagi na fakt, że jest związany z krwią Cletusa, prawie niemożliwe jest rozdzielenie ich na siłę, co równa się także z tym, że może się on zregenerować, nawet jeśli pozornie zostanie zniszczony. Może wzmocnić się, karmiąc się negatywnymi emocjami innych osób wokół niego. Każdy z symbiontów posiada pamięć genetyczną swoich przodków i dla przykładu można wspomnieć, że taki Carnage bez problemu pamięta, gdy Galactus zniszczył pewnego razu świat podbity przez symbionty, co zapewne podsyca tylko jego nienawiść do niego. Potrafi także narzucać wspomnienia Cletusa swoim chwilowym gospodarzom, aby ich torturować i osłabić. Może wystrzelić własną biomasę w postaci pocisków, jednakże działają one tylko przez około trzydzieści sekund, zanim rozsypią się w pył. Carnage pozbawiony jest zmysłu pająka, jednak posiada formę układu receptorowego, który obejmuje całe jego ciało. Uproszczając, każda pojedyncza komórka w jego ciele może funkcjonować niczym oko, ucho, usta, nos czy kubki smakowe. Ma wysokie umiejętności kamuflażu, będąc w stanie naśladować nawet innych ludzi co kilkukrotnie było znacząco skuteczne. Co warte ujęcia, Carnage wymyślił nawet kiedyś, jak rozprzestrzeniać swoją biomasę w internecie, łącząc cząsteczki za pomocą kabli Ethernet w celu przesyłania ich pomiędzy podłączonymi na stałe systemami komputerowymi. Standardowo jednak, jak większość symbiontów, jest podatny na ogień czy dźwięk. W tym miejscu zatrzymamy się jeszcze na chwilę, abym mógł zadać wam pytanie dzisiejszego odcinka. Jaką nietypową supermoc chcielibyście posiadać? Odpowiedzi zostawcie w komentarzu. Powróciwszy do swych morderczych szaleństw, dane mu było zmierzyć się chociażby z Deadpoolem, który w ich pierwszej potyczce zwyciężył, jednakże nie zdając sobie sprawy, że sprawił sobie nowego wroga, głodnego późniejszej zemsty. Carnage jest jednym ze złoczyńców, który odpowiada na prośbę Magneto o pomoc w walce z Red Onslaughtem, jednak po rzuceniu zaklęcia przez Szkarłatną Wiedźmę i doktora Dooma, jego osobowość ulega odwróceniu i pragnie zostać bohaterem. Po dokonaniu szeregu bohaterskich czynów, Carnage dołącza do Spidermana i wielu innych odwróconych postaci przeciwko odwróconym bohaterom. Ostatecznie poświęca się, konfrontując się z bombą genową, która miała zabić wszystkich na planecie, którzy nie byli mutantami. Samemu Cletusowi udało się przeżyć eksplozję, jednakże kosztem swych nóg. Carnage był także zamieszany w działania okultystycznej grupy, która wykorzystywała w swym rytuale Darkhold, przyczyniając się skutecznie do wzmocnienia jego mocy. W efekcie Carnage porwał księgę, z której dowiedział się o istnieniu bóstwa Kefona, którego nawet później udało mu się przywołać. Ostatecznie jego pragnienie zmuszenia bóstwa do nagrodzenia go większą mocą nie powiodło się, a on sam został ponownie rozdzielony na symbionta i Kasadiego. Po upadku S H I E L D symbiont Carnage został dostarczony Normanowi Osbornowi, który po jego otrzymaniu postanowił związać się z obcym. Początkowo musiał oddać kontrolę, jednak Norman zaproponował symbiontowi, że nauczy go nowych, sadystycznych sposobów zabijania, co było ofertą nie do odrzucenia, w konsekwencji czego symbiont przekazał mu pełną kontrolę i przemienił się w czerwonego goblina. Osborn ostatecznie oszukał symbionta, gdy zdał sobie sprawę, że to Cletusowi przypadnie zasługa, jeśli uda mu się zabić Spidermana. W efekcie ich wzajemnych kombinacji symbiont wprowadził kopię psychiki Cletusa do umysłu Osborna, dając mu nową, rozdwojoną osobowość. W późniejszych wydarzeniach sam Kasady umiera, a jego ciało zostaje uprowadzone przez kult Knulla, który jest już w posiadaniu próbki zmarłego smoka symbionta Grendela. Fajny taki do pogłaskania nawet. No niemniej, łącząc ciało Cletusa i próbkę krwi Grendela, kult ożywia mordercę, licząc, że zostanie on nowym awatarem samego Knulla. Ożywiony Kasady był psychicznie połączony z Mrocznym Bogiem i walczył wbrew jego woli o kontrolę nad swym ciałem. Ich połączenie zostało ostatecznie zerwane, gdy Kasady wyrwał kręgosłup jednemu z członków kultu, Scornowi, pożerając go i zmieniając w sobie fragment Grendela tak, aby pasował do Carnage'a. Zaintrygowany mocą, jaką posiadał Knull, zdecydował się pomóc w jego uwolnieniu, obejmując władzę nad kultem, jednak w rzeczywistości sugerując się tak naprawdę zabiciem Boga i zdobyciem jego mocy.
Spędzając kolejne miesiące nad konsumowaniem kodów symbionta, zmarłych i żywych, którymi byli choćby chwilowi gospodarze symbiontów, rozpętał chaos, a na jego czole zaczął pojawiać się spiralny emblemat Knulla. Założył swe legowisko w kanałach, zarażając swym symbiontem więcej bezdomnych ludzi i zwierząt, aby działali w roli jego sługusów. Carnage i jego zwolennicy ekshumowali ciała wszystkich ludzi związanych z symbiontem, pozostawiając ich zbezczeszczone ciała w masowym grobie w kształcie spirali Knulla. Ogromnie wzmocniony przemienił się w Dark Carnage'a, szkieletowego potwora z emblematem białego smoka, pająka, na swej piersi. Czyniąc dalej swe podłe działania, udało mu się podszyć pod Ediego Brocka i zbliżyć do Lee Pierce'a, pozbawiając go symbionta manii. Następnie wysłał swą hordę symbiontów sobowtórów na ulice miasta, aby szalały i wyszukiwały dawnych gospodarzy. Na jego liście celów przede wszystkim znaleźli się Venom, Spider-Man, a także Deadpool. Konfrontując się niedługo potem z bohaterami, przekształcił się jeszcze w potężniejszą formę, noszącą smocze skrzydła, posiadającą rogi i naramienniki przypominające te Knulla. Mierząc się w ostatecznej potyczce z Eddie Brockiem, został przebity przez niego nekromieczem, przecinając go na pół i powodując rozpadnięcie się zwłok Cletusa. Pomimo śmierci ciała fizycznego, świadomość Kasadiego została zachowana w biomasie Grendela, która połączyła się z Eddiem. Dręcząc go licznymi koszmarami, ostatecznie ujawnił się, próbując zmusić go do zabicia Avengersów i zniszczenia całego świata. Przejmując władzę nad ciałem Ediego, zmierzył się z jego synem Dylanem, kontrolującym T-Rexa. Ostatecznie Carnage przejął kontrolę nad wielkim białym rekinem, starając się czym prędzej dołączyć do trwającej inwazji symbiontów. Jednakże działania Ediego były o wiele szybsze i pozwoliły na pokonanie mrocznego boga symbiontów, zastępując go na tej pozycji, w konsekwencji telepatycznie skazując Carnage'a na egzekucję i rozkazując innym symbiontom zaatakować go. Wrzucony do oceanu Carnage został następnie pożarty przez niezliczone rekiny kontrolowane przez symbionty. Oczywiście kawałek symbionta przetrwał, powoli zmieniając swych właścicieli, aż ponownie powrócił pod postacią Carnage'a. Ponieważ ambicje uzurpowania sobie tronu Knulla zostały udaremnione, wymyślił nowy plan osiągnięcia boskości bądź stania się pogromcą bogów. Używając swych mocy stworzył nowy ul symbiontów na Ziemi. Realizując swe podłe działania, stoczył walkę chociażby z Iron Manem, skutecznie łącząc się z jego zmutowanym smokiem Ekstrembiontem i odlatując, aby móc zaplanować kolejny swój ruch. Doszło jednak do kłótni między Cletusem a symbiontem, w wyniku czego ten drugi opuścił swego towarzysza, postanawiając samodzielnie przetestować granice swoich nowych możliwości.
Odszukał jednak później seryjnego mordercę Kennetha Artystę Niliego, który zwrócił jego uwagę, tworząc ze swych ofiar symbol Knulla, co miało rzeczywiście poskutkować przywołaniem Carnage'a. Wyjaśniając sobie kilka rzeczy i tłumacząc mężczyźnie, że od teraz Carnage nie ma zamiaru posiadać nowych gospodarzy, postanawiają współpracować. Choć tak naprawdę symbiont wykorzystał Kennetha, odcinając mu swoją drogą w międzyczasie rękę. Niemniej obcy aktywował maszynę otwierającą tunel czasoprzestrzenny, który przeniósł go i Neliego do jednego z dziewięciu światów, domu mrocznych elfów, nad którymi Carnage zaczął skutecznie przejmować władzę, przemieniając ludność świata w swoje marionetki. Po drodze zabił kilku bogów i kontynuował swój nikczemny plan, wędrując teraz do królestwa Heli. Nawet jego towarzysz Kenneth pod naciskiem psychologicznym był w stanie uśmiercić jedno z bóstw stających im na drodze. Zmierzając do meritum wędrówek Carnage'a, przeszedł apoteozę, uformował nekromiecz, który nazwał Alblot. W międzyczasie Nyli zdradził swojego towarzysza i szczęśliwie uciekł, szukając pomocy u jedynej istoty, która mogłaby mieć szansę powstrzymać Carnage'a, Cletusa Kasadiego. Symbiont jednak nie zatrzymywał się i skutecznie odhaczał każdy kolejny punkt na drodze swej krucjaty, by zostać bogiem w pojedynkę. Przemierzał super przepływ między wszechświatami, stając się coraz silniejszym po drodze, aż dotarł do świata Ziemi T R N tysiąc trzysta czterdzieści trzy, gdzie spotkał Knulla, zadając mu przy tym śmiertelny cios, pożerając go i zdobywając jego symbionta. Pomimo posiadania niesamowitej mocy, Carnage pozostawał niepewny w tym, czy osiągnął swój cel. Szukając odpowiedzi, zapytał lorda bibliotekarza o to, co to znaczy być Bogiem. Usłyszawszy odpowiedź, dowiedział się, że jest niekompletny bez drugiej połowy, a nim zdążył spostrzec, został przeniesiony do więzienia, w którym znajdował się Cletus Kasady. Niechlujnie, nie zastanawiając się zbytnio, pożarł więźnia, tworząc jego klona i nasycając go wspomnieniami oryginalnego Cletusa, zlecił mu później pomoc w odnalezieniu odpowiedzi. W międzyczasie na jego drodze stanął Antyvenom, Flash Thompson, którego jednak skutecznie zapieczętował w wymiarze Dark Force. Nowym celem stał się Dylan Brock, który miał zdradzić lokalizację swego ojca Ediego. Mierząc się z obecnym właścicielem Venoma i wykorzystując do tego dość brutalne metody, Carnage'owi udało się przedrzeć do jego umysłu, doprowadzając do jego pozornej śmierci, która ku zdziwieniu symbionta aktywowała ukryte zdolności jego przeciwnika. Owe zdolności spowodowały rozerwanie Carnage'a i pozostawienie nagiego, oszołomionego Cletusa. Co jednak ciekawe, Carnage zamanifestował się daleko w przyszłości, gwałtownie wychodząc z klatki piersiowej doczesnego duplikatu Meridiusa, króla w czerni. Tam naprzeciw siebie spotkał Ediego Brocka, z którym zmierzył się w wyczerpującym pojedynku, pozornie nawet zabijając go na chwilę. Ostatecznie Carnage powrócił do współczesności i ponownie połączył się z Cletusem, A dalsze jego losy możemy śledzić na łamach kolejnych zeszytów. Podsumowując, Carnage, który silnie związany jest z Cletusem Kasadym, znacząco podziela swą pasję do rozlewu krwi, aby zaspokoić swe naturalne żądze i siać nieprzewidywalny chaos. Choć ciężko jednoznacznie doszukiwać się jednoznacznych przyczyn takiego działania, patrząc tylko i wyłącznie przez pryzmat symbionta, można sugerować się, że tym właśnie odznacza się ta rasa obcych i jest to pewien element ich naturalności i rutyny. Myślę, że nie ma sensu na siłę doszukiwać się tutaj jakiejkolwiek moralności, a jedynym, czego można dopatrywać się w tej historii, jest odkrycie ostatniej karty z odpowiedzią, która prawdopodobnie nie jest tak satysfakcjonująca, jakby mogło się wydawać. Kończąc dzisiejszy materiał, dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca, a jeżeli materiał przypadł Wam do gustu, będziemy wdzięczni za każdy Wasz komentarz oraz łapkę w górę. Przypomnę na koniec o możliwości zostawienia serdecznego suba, ponieważ każdy z nich pozwala nam dalej rozwijać kanał. To by było na dzisiaj tyle, ja się z Wami żegnam i do usłyszenia już w najbliższy czwartek. Trzymajcie się ciepło.
Azrametron Zintos!